Siemanko, jesteśmy na ukrytym tunelu pod Skierniewicami. Zobaczcie, jaki syf. Coś strasznego. A obok stawik. Dobra, nie przedłużajmy, idziemy na dół. Zobaczcie, co tu się dzieje. Jednym słowem masakra. Idziemy do piekła. O, zobaczcie, właśnie będzie jechał teraz pociąg. I on jedzie wzdłuż poprzeczną stronę tego tunelu. Jedzie stąd tam. A tunel mamy dosłownie prostopadle. No nie za ciekawie, wszędzie woda, wszędzie małe muszki, takie jakieś. Kamienie poustawiane, żeby można było przejść. Ale z racji tej, że jesteśmy w porze letniej, możemy sobie śmiało boczkiem przejść. Bo po bokach, jak widać, nie ma wody, jest sucho. U środku już mamy wodę. Tutaj znowu mamy sucho. Spójrzmy w przód. No kawałek jest tego tunelu. I tutaj już nam się powoli kończy woda. I zobaczcie, z czego jest zrobione dno. Z cegły. Tak samo jak mur jest ceglany, tak samo i dno jest z cegły. Ale pełno jest tych muszek. Tam już widzę tunel. Ktoś miał rację, pisząc w moim komentarzu pod moim filmem, że tunel się rozwidla na dwie strony. Miał rację, bo tak jest. Tutaj już mamy, zobaczcie, przechodzimy z cegły w kamienie. Już są kamienie.
No i tam prowadzi pod te kanały, a tam gdzie mówili, Waryńskiego.
Może. I tak jak mówiłem w moim filmie, że dowiedziałem się od kogoś, że w jedną stronę może odbijać na ulicę Waryńskiego, a w drugą stronę pod taki kanał spustowy przy rzece. Ale zobaczcie, tutaj widzę łuk tylko. Z daleka wydawało się, że jest to rozwidlenie. Ale to jest tylko łuk. I już od jakiegoś czasu czuję, że tunel się obniża. Już idę naprawdę bardzo schylony. Tunel jest coraz niżej. Tu mamy troszeczkę głębiej. Patrzę, pięknie, zobacz. Tutaj jest coraz więcej wody. O, wyjątko. Dobra, zaraz wam pokażę dalej, co tutaj jest. Jakiś taśma. No i jest drabinka na górę. Tak jak ktoś pisał w moim komentarzu, że jest drabinka na górę. Ale miał rację. Zobaczcie. Jest jeden wyłaz, drugi wyłaz, w którym widać światło. Światełko w tunelu. I są dwa tunele. Dzisiaj nie jestem tak przygotowany, żeby nimi iść. Ale zobaczymy. Może kiedy indziej. Wracamy. Póki co. Żabcia cały czas z nami idzie. Zobaczcie. Cała podłoga jest z kamienia. Ściana jest z kamienia. I do połowy z cegły. Wszystko zrobione w klin. Nie ma prawa się zburzyć.
Ukryty tunel pod Skierniewicami. Pozdrawiam, Set.